W dzisiejszym odcinku historia upadku zapomnianej brytyjskiej marki ciągników Muir-Hill. Tych traktorów nie da pomylić się chyba z żadną inną marką i w sumie to już od początku istnienia tego kanału przymierzałem się do zrobienia odcinka na ich temat, mimo iż była to produkcja dość niszowa i nastawiona przede wszystkim na krajowy, lokalny brytyjski rynek. Jak doszło do powstania marki Muir-Hill, czym wyróżniały się jej charakterystyczne ciągniki oraz jak zakończyła się jej historia? O tym wszystkim w dzisiejszym odcinku. Ja jestem Matheo, witam Was na moim kanale. Jeśli ten materiał się Wam spodoba i chcielibyście zobaczyć więcej tego typu odcinków na moim kanale, to koniecznie pamiętajcie zostawić pod tym filmem łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, aby mieć pewność, że nie przegapicie moich następnych materiałów. A tymczasem przechodzimy już do tematu dzisiejszego odcinka. Historia ciągników Muir-Hill rozpoczęła się na Wyspach Brytyjskich już na początku lat dwudziestych w Old Trafford w Manchesterze. Początkowo działalność założonego tam przedsiębiorstwa Muir-Hill skupiała się na produkcji wyposażenia dla kolejnictwa ze szczególnym naciskiem na kolej wąskotorową. Nazwa przedsiębiorstwa pochodzi od nazwisk założycieli, panów Muira oraz Hilla. Firma swoją rozpoznawalność zyskała przede wszystkim na produkcji spalinowych lokomotyw, które de facto były tak naprawdę specjalnie przerobionymi do tego celu ciągnikami Fordsona. Sprowadzało się to do zamocowania gotowego fabrycznego ciągnika na specjalnym wózku i poprowadzeniu napędu na koła jezdne takiej drezyny za pośrednictwem na przykład łańcucha. Odbiorcami tych nietypowych konstrukcji były w głównej mierze kamieniołomy oraz kopalnie odkrywkowe, gdzie tak przerobione ciągniki transportowały urobek łupków czy granitu. Produkcja pojazdów szynowych Muir-Hill trwała do końca lat trzydziestych. W międzyczasie firma została przejęta przez Edwarda Boydella, a przedsiębiorstwo ukierunkowało się na branżę budowlaną i zaczęło poszerzać swoją ofertę o wozidła budowlane oraz ładowarki. W tym przypadku, podobnie jak to było z lokomotywami, konstruktorzy również trzymali się zasady, że nie ma sensu wymyślać koła na nowo i te maszyny również powstawały w oparciu i na bazie ciągników Fordsona wykorzystanych w dość kreatywny sposób. W kolejnych latach firma zaczęła jeszcze bardziej specjalizować się w produkcji maszyn budowlanych oraz sprzętu montowanego na ciągniku. W czasie drugiej wojny światowej firma wyprodukowała aż czternaście tysięcy wozideł na zlecenie rządu, które to po wojnie będą masowo przekształcane do użytku rolniczego jako power carty. Po wojnie Muir-Hill zaimplementował też w swoich wozidłach układ jazdy w dwóch kierunkach z obrotowym stanowiskiem operatora.
Dzięki temu ich wozidły mogły uzyskać homologację i poruszać się legalnie po drogach publicznych. W latach pięćdziesiątych Muir-Hill zaprezentowało swoją pierwszą mini ładowarkę, co jak na tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty pierwszy rok było dość nowatorskim rozwiązaniem. Trzy lata później firma wypuściła bazowaną na ciągniku rolniczym ładowarkę o oznaczeniu dwa W L, która to odniosła spory sukces na lokalnym rynku, a później także serię wózków widłowych, a także własnej konstrukcji żuraw. Jak do tej pory mogliście usłyszeć, produkcja Muir-Hill skupiała się głównie na maszynach budowlanych, jednak wkrótce miało się to zmienić i do oferty dołączyły również ciągniki dla rolnictwa. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku Muir-Hill zostało wykupione przez Winnett, znanego brytyjskiego producenta wozideł oraz betoniarek, który w swojej ofercie miał również mini ciągniki. Swoją drogą marka Winnett funkcjonuje na rynku po dziś dzień i w dalszym ciągu ma w swojej ofercie wozidła oraz betoniarki. Po przejęciu Muir-Hill produkcja fabryki została przeniesiona z Manchesteru do Gloucester. Tam rozpoczęta zostanie produkcja większych ładowarek, takich jak na przykład Muir-Hill B D cztery. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym firma oficjalnie wkracza na rynek rolniczy, na którym to obecna była już nieco wcześniej za sprawą swoich ładowarek. Tym razem jednak będzie to już produkcja stricte dedykowana rolnikom. Musicie wiedzieć, że w drugiej połowie dwudziestego wieku na Wyspach Brytyjskich podobnych przedsiębiorstw jak Muir-Hill było pełno. Z takich większych to warto wspomnieć choćby o Northrop, Chaseside, Matbro czy County, jednak była też spora ilość mniejszych, rzemieślniczych warsztatów zajmujących się tym samym, czyli przerabianiem ciągników na różnego rodzaju pojazdy specjalistyczne, czy też po prostu zwykłe ich modyfikowanie. Brytyjczycy upodobali sobie w szczególności przerabianie ciągników, głównie Forda i Fordsona, na ciągniki z napędem na cztery równe koła. Muir-Hill był właśnie jedną z takich konstrukcji, ale o tym za chwilę. Niedługo przed tym do firmy dołączył David J B Brown, uzdolniony inżynier pracujący wcześniej dla konkurencyjnej firmy British Northrop, zajmującej się w zasadzie tym samym co Muir-Hill, czyli produkcją wozideł i ładowarek na bazie ciągników rolniczych. Już podczas pracy w poprzedniej firmie Brown, bazując na ciągniku Forda serii pięć tysięcy, zaprojektował ciągnik rolniczy na równych kołach. Jeszcze będąc w Northrop, udało mu się wprowadzić do produkcji kilka modeli tych ciągników, z których to niektóre opuściły fabrykę w liczbie ponad stu sztuk. Po przyjściu do Muir-Hill postanowił on więc kontynuować rozwijanie swojego projektu, czego efektem był ciągnik Muir-Hill M H sto jeden, stworzony na bazie Forda serii pięć tysięcy, tyle że ze zmienionym, mocniejszym silnikiem. Muir-Hill M H sto jeden wyposażony został w sześciocylindrowy, niespełna sześciocylindrowy silnik Forda o mocy stu jeden koni mechanicznych oraz skrzynię biegów z ośmioma przełożeniami. Do silnika nie musicie się przywiązywać, gdyż ciągniki te występowały również też z silnikami Perkinsa. Do tego modelu firma wypuściła też niedługo później dedykowaną przyczepę wywrotkę na tandemie, mocowaną na takim dużym, ciężkim zaczepozawiasie.
Konstrukcja ta nie zyskała jakiejś dużej popularności, jednak będzie ona zaczątkiem dla współczesnych łamanych wozideł budowlanych, jakie znamy obecnie. Muir-Hill M H sto jeden doczekał się też niedługo później swojej wersji poliftowej, czyli modelu M H sto dziesięć. W międzyczasie właściciel Muir-Hill, jego firma matka, czyli Winlet, zostaje przejęta przez Babcock and Wilcox, również jednego z większych producentów maszyn budowlanych w tamtych latach. W roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym Muir-Hill zaprezentowało swój największy jak do tej pory ciągnik M H sto sześćdziesiąt jeden z ośmiocylindrowym silnikiem Perkinsa w układzie V, generującym moc aż stu osiemdziesięciu pięciu koni mechanicznych. W owym czasie był to największy i najpotężniejszy ciągnik rolniczy produkowany na Wyspach Brytyjskich, dedykowany największym gospodarstwom rolnym, a jego produkcja trwała aż do roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego. Choć trzeba zaznaczyć, że ciągniki te nie były nigdy robione zupełnie od podstaw, a całą bazę dla nich stanowiły wcześniej fabryczne ciągniki Fordsona. Muir-Hill i jemu podobni producenci przerabiali je jedynie dokładając przedni napęd, równe koła, komfortową kabinę, czyniąc je bardziej potężnymi i dostosowanymi do potrzeb wyspiarskich rolników. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku Muir-Hill weszło na rynek z ciągnikiem M H sto dwadzieścia jeden, czyli następcą modelu M H sto jeden oraz modelem M H sto jedenaście zastępującym M H sto dziesięć. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku następcy doczekał się słynny model Muir-Hill M H sto sześćdziesiąt jeden, dostając mały upgrade silnika. Nadal był to ośmiocylindrowy silnik Perkinsa w układzie V, jednak jednostka napędowa została zmieniona na inny model, generujący moc stu siedemdziesięciu siedmiu koni mechanicznych. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku wraz z modelem M H sto czterdzieści jeden debiutuje trzecia generacja ciągników Muir-Hill. Klient mógł sobie wybrać, czy woli silnik Perkinsa, czy też może Forda. Obydwa generowały jednak podobną moc około stu czterdziestu pięciu koni mechanicznych. Niestety model M H sto czterdzieści jeden był pierwszym, jak i zarówno ostatnim ciągnikiem trzeciej generacji ciągników Muir-Hilla. Produkcja tych nietypowych konstrukcji trwała aż do roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego. Muir-Hill jako część grupy Babcock Construction Equipment przechodzi w niemieckie ręce i staje się częścią niemieckiego producenta maszyn budowlanych Wilbau A G, będącego częścią I B H Group. I B H Group możecie nie kojarzyć, ale swojego czasu w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych był to jeden z największych konglomeratów produkujących maszyny budowlane w Europie. W jej skład wchodziły takie znane marki jak Zettelmeyer, Hanomag, Hamm, Hymak czy Terex, a także dużo więcej. Wymieniłem tylko te najbardziej znane. I tu by było można w zasadzie zakończyć historię ciągników Muir-Hill, gdyż nigdy więcej nie podjęta została już produkcja pod tą marką, natomiast nie byłbym sobą, gdybym nie sprawdził, jak potoczyły się dalsze losy przedsiębiorstwa. Zaledwie rok później, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku, grupa I B H ogłosiła bankructwo, w wyniku czego zakłady Winlet oraz Muir-Hill zostają przejęte przez producenta ładowarek i wózków widłowych Sanderson.
Nowy właściciel ostatnie trzy sztuki ciągników Muir-Hill sprzedaje do huty British Steel, tylko nie jestem pewien, czy chodzi tu o sprzedaż tych maszyn na złom, czy też może do pracy, bo niestety źródło, z którego korzystałem, tego nie precyzuje. Zakładam jednak tą pierwszą wersję, bo złomowanie fabrycznie nowego ciągnika nie należałoby do zbyt rozsądnych ruchów, zwłaszcza w procesie restrukturyzacji przedsiębiorstwa. Zła passa trwa jednak nadal, bo firma upada zaledwie sześć lat później, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku. Sanderson zostaje wykupiony przez Evelyn Barford, czyli podmiot zależny, należący do dobrze znanej w Polsce marki silników Leyland. Zaledwie rok później Muir-Hill odkupiony zostaje przez firmę Lloyd Loaders z Hipperholme z Yorkshire. Lloyd Loaders to firma od lat specjalizująca się w serwisowaniu oraz odbudowie ładowarek Teesside, obecnie znanych jako J C B. Zaczęli oni fabrycznie odbudowywać ciągniki Muir-Hill na indywidualne zlecenie rolników oraz także produkować Muir-Hille pod prywatne zamówienia, jednak nie była to zbyt duża produkcja. I tak oto zakończyła się historia ciągników Muir-Hill. Marka naprawdę bardzo ciekawa. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, co sądzicie o ciągnikach Muir-Hill. Jestem bardzo ciekawy, jak spodoba się Wam taki mniej typowy odcinek na temat brytyjskiej mechanizacji. A musicie wiedzieć, że na Wyspach Brytyjskich nie brakuje wielu ciekawych marek mechanizacyjnych. Niestety w większości już upadłych, tak jak właśnie Muir-Hill. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że materiał się Wam spodobał. Jeśli tak, to koniecznie pamiętajcie zostawić pod tym filmem łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, aby mieć pewność, że nie przegapicie żadnych moich nowych filmów. Zapraszam Was również do sprawdzenia naszej grupy na Facebooku Mechanizatorzy Matheo siedem osiem zero po więcej ciekawostek ze świata rolnictwa i maszyn rolniczych. Wszelkie potrzebne linki do grupy czy mojego Facebooka oraz Instagrama znajdziecie w opisie tego filmu. A tymczasem ja się z Wami żegnam, wielkie dzięki za dzisiaj i do usłyszenia już niedługo w kolejnym odcinku na moim kanale.